And I let go.
Siemanko, z tej strony Mr. Velti, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy na Skyblocku, yeah! W dzisiejszym odcinku będziemy dokończyć nasz Mob Grinder. <laughs> Mob Grinder. No, a poza tym zajmiemy się kopaniem kobla, masz murzynku.
Dziękuję.
Dobra, to ja może zajmę się kopaniem kobla. I w ogóle...
O kurde, miałem mi się klawisze trwania włączyć, no co za gówno. Muszę kupić nowy komputer.
No. Ja i tak poza tym zaraz wam pokażemy jeszcze, co zrobiliśmy na wyspie, bo wiem, że przegięliśmy pałę z tym, że nie robiliśmy po kolei odcinków i wyście nie widzieli, co my robimy i jak. No na przykład ja zrobiłem już domek na drzewku.
Przecież mówiłeś to w ostatnim odcinku, który nagraliśmy, ale jeszcze go nie wrzuciłem.
Który fajny bardzo domek, ale tamten odcinek mi się skasował, coś miałem nie tak i musiałem go niestety skasować, no więc mówię wam w tym.
No i trochę nam się tu rozwinęło, ponieważ z powodu...
Mamy hodowlę drzewek dębowych, Mob Grinder już nam robi tam kolega. Zaraz pójdziemy na górę, tylko uzbieramy trochę kobla i na tym serwerze są takie lagi.
Dobra. Bo budowniczy zawsze coś spierniczy.
Czekaj, ogarnijcie lagi. Straszne są lagi, naprawdę.
Ty masz jakiś internet Biedronka.
No ja nie mam internet Biedronka, a ty masz downa z Biedronki, także... Naprawdę, to nie jest moja wina, bo jest... Po prostu internet jest, no po prostu znaczy nie internet, tylko lagi są na serwerze okropne.
No to... No, możesz się przenieść na tamtą stronę, też chciałbym trochę pokopać. Kurde, czemu mi się nie da spadać do?
Ale dach możemy już zrobić z drewna.
No wiem, że zrobimy z drewna, bo my tu mamy jeszcze stak desek. Ponad. Mamy ponad dwa staki desek. Właśnie, mister, może spytajmy się widzów o zdanie, ponieważ ja bym chciał z misterem nagrać serię z hardcora, gdzie byśmy budowali różne rzeczy i nie z tego premki SKKF-a, tylko z MCHC.pl.
Tak, bo moim zdaniem SKKF to jest idiota. Jak można 30 zł kazać komuś płacić za coś? Za to, że raz... Za 40 zł to ja już sobie wolę dołożyć i kupić premium do Minecrafta, no.
40, drogi kolego.
Ale SKKF, pan SKKF, jeżeli pan to ogląda, to masz pan downa.
Oczywiście bez obrazy, my tu mówimy tak, ale no jak można 30 zł, 40, sorry, płacić za coś, na czym się nie będzie w ogóle praktycznie grać.
Potem nie mam.
Kurde, ale mam lagi.
Bo zawsze jakiś no life. <coughs> Bo zawsze cię jakiś no life zających, hasających po łące cię zabije i już od razu ban na tydzień.
Fucking shit, jakie lagi. Jezus Maria, lagi mam. Głupi fraps.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Głupi faps. Render distance. Short. Czego ja mam takie kurwa lagi? Ja pierdolę.
Możliwe, że wina optymalizacji. O-o!
Kurde, no nie, no po prostu jest tragedia.
Wiesz co? Nie przewidzieliśmy tego, że tam się będą na górze spełnić łapki.
What? Co, już się spełnią? O, powróciło do normy.
No jeszcze nie, ale zaraz się zaczną.
Kurde, muszę ogarnąć frapsa, bo mam strasznie coś zrypane. No to, kurde, wkurwia mnie ten fraps.
Ła, parkour.
Po prostu niekiedy fraps jest tak wkurzający, że ma się po prostu go dość. Na przykład teraz, kiedy mam 80 FPS na nagraniu.
A właśnie, widzowie, spytajcie się mistera, czy... Kurwa.
No ja Nie no, no po prostu nie da się nagrywać, no.
No sorry, że przeklinałem widzowie mistera, ale... Chcielibyście widzieć odcinki, w których mister narzeka na optymalizację serwera i co drugie słowo mówi kurwa? Bo ja nie bardzo.
No dobra, ale to nie jest wina moja, tylko też wina serwera, bo... Czekajcie, ja muszę wyłączyć czat, bo mi ten czat...
No a chyba nie musisz co drugie słowo mówić kurwa.
No muszę. Dobra, ja ten czat zmniejszę, bo ten czat też was pewnie wkurza. A jest on niepotrzebny.
Ja mam mały czat. A jednak nie. A będę... Schowam sobie czat w ogóle zupełnie.
Ale kopać się kobla w ogóle nie da.
To wiesz co, to może ty buduj, a ja będę kopał, bo ja w przeciwieństwie do ciebie nie mam zrypanego internetu.
To ty masz internet z dupy, także się zamknij. Daj mi kobla, jak masz.
Mam radiówkę. Radiówka jest bardzo wytrzymała, radiówka się nie popsuje szybko. Radiówka się szybko, fakt, szybko się nie... Mister, wiesz, że rozwaliłeś, że nie mamy już ani klocka trawy.
No. No i co z tego?
Że trawa jest potrzebna do farmy zwierząt.
A mamy zwierzęta?
Nie, ale jak zbieramy na spawner, to będzie przypał.
Ja na razie monet w ogóle nie mam, czyli gówno zbieramy, tak właściwie. A po trzecie, chyba będzie 30, chyba będzie 40 odcinek, zanim my nazbieramy na ten spawner.
Ja mam 3, ale można zawsze kobla sprzedać. Ja nie wiem, czy ty w ogóle nagrasz 40 odcinków z takimi nerwami.
No właśnie, zależy, jak nam się będzie wiodło ta seria, no bo jak będzie gówno i nam się nie będzie chciało nagrywać, no to przykro nam, ale no po to mamy.
No to pewnie ją zawiesimy, po miesiącu wrócimy i jak Delty, nagramy 50 odcinków w 3 dni, a potem nie będzie odcinków przez 5 miesięcy.
Tak, Delty właśnie, teraz tak patrzę, jak tu Delty wraca na YouTube'a, no. Patrzę teraz tak i właśnie Delty wrócił na YouTube'a, ja takie what?
Tak. Nagramy 50 odcinków. Ej, czekaj, nie przerywaj mi, kurde mać.
No.
Nagramy 50 odcinków w 3 dni, a potem nie będzie odcinków przez najbliższe 6 miesięcy.
No, dokładnie. Ja też za niedługo już chyba jeszcze 5 minut nagrania mamy. Czyli, no, tak, no 5 minut, 5 minut.
Mam tu w dupie.
5 minut tego gundwa zostało. Oj, znowu mi laguje Fraps, no zajebiście. Kurde, nie wiem, co z tym Frapsem jest, takie gunwo, ja mam pełną wersję Frapsa. Ale po prostu jest tragedia. No i jeszcze przez ten... No przez tego gównianego Frapsa dednąłem. Nie, ja kończę ten odcinek, bo to jest po prostu tragedia, nie da się grać.
Zbieram ci te.
Fucking shit. A może itemki wezmę. Lagi są po prostu niesamowite. I tak desek poszedł w pizdu. Dobra, to ja kończę odcinek.
Co?
Jeżeli tak nagrałbym dłużej, ale przez te lagi po prostu się nie da. Także trzymajcie się do następnego. Cześć! No.
Cześć.